Witam was wszystkich z kolejnego odcinku z gry um, um, Thief Simulator. Jedziemy teraz na Greenville. Um, ja to zawsze tak nazywam, nie chce mi się dokładnie czytać. Więc jedziemy, um, musimy wybić tam szybę w domu numer sto osiem. A duży telewizor, a chwila, tu jest sto sześć, tu jest sto siedem, sto cztery, sto pięć, sto sześć. Gdzieś tu chyba będzie sto osiem. Tutaj? Tu jest sto trzy. Tutaj jest też sto trzy. Chyba w dół. Wow, wow, powoli, powoli. Tutaj jest dom sto siedem, tu jest dom sto osiem. Tu jest domek sto osiem, tak? Tak. To można sobie tutaj normalnie na garaż, nie no. A gdzie by tu zaparkować? Dobra, nie walnąłem. Gdzie by tu zaparkować? No, myślę, żebym zaparkował tu i to, albo nie, albo trochę bliżej. Oj, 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 powoli. Tak, żeby nie było nic podejrzane. Zaparkowałbym może tak jakoś normalnie. Tutaj. Tak może. No i spróbujmy. O, widzę już tutaj rzecz, dzięki której możemy się wspiąć. Dobrze, że te rękawiczki kupiłem. O, tu jest dynia! To jest kolejna dynia do naszej kolekcji. Będ... Co niby? To, to będzie już kolejna dynia do naszej kolekcji. Za chwilę do domku pojedziemy, tylko coś jeszcze ukradnę. Ale dobrze wiedzieć, mamy, mamy... Oj, chyba ktoś tam zapalił światło. Ktoś jest w tym pokoju. O, widzicie, oni mają w ogóle bariery na okna. To jest jaki? Poziom trzeci? Dobra. Mogę spróbować. Tak, żeby się nikt nie spodziewał, nie?
Musimy być bardzo cicho. Jest jeden właśnie, jest on jeden w domu. Żeby nikt się nie dowiedział, że to było włamanie. Te przedmioty. Co mogę wyrzucić? W sumie mogę to wyrzucić. Ile mam jeszcze miejsca? No takie dwa. To Nokia ma dwa. To nawet nie jest Nokia, to jest jakiś telefon cegul. Dobra, wiecie co? Kurde. Musimy wyrzucić coś, co strasznie mało waży. Niestety przykro mi, ale chyba będę musiał zostawić torbę z cukierkami. Dobra, nie, z powrotem torba z cukierkami idzie. Musimy znaleźć coś, co waży może jeden. O właśnie, takie coś. Bo uszkodzony iPhone. Uszkodzony iPhone. Dobra, nie wiem ile, nie wiem ile to był co uszkodzony iPhone. Bo zamykam tak, żeby nikt się nie spodziewał. Jest jednak więcej domowników. Będę stąd może spierniczał. Jeżeli będę mógł, to... to...
Ukradłem, ukradłem mu telewizor. Ja nie wiem, czy to się zmieści do bagażnika, skoro jest tam dynia. Która zmieścił się. To spadamy do domciu. Ja jadę tylko do domu, bo mamy kolejną dynię do naszej kolekcji. Więc, ym, no. Ale jeszcze tutaj wrócimy. Jeszcze tutaj wrócimy. I w tym momencie by już Sebastian skończył odcinek. W tym momencie. Ale ja tego tak nie zrobię. Lecimy do naszego domciu. Będzie S K. Nie wiem, czy wbiję kolejny poziom. Wbiłem? A to idealnie. To mam otwieranie zamków już trzy. To zbieram na to, żebym mógł okna, nie? Wchodzimy na Blackway. Yy. Te wazy mogę sprzedać za dwadzieścia osiem. Z elektronika. Dysk twardy, dysk twardy, dysk twardy, nie. Z kuchni nikt, nic nie mam. Inne takie rzeczy to mam jedynie dwie torby z cukierkami, trzy dynie. Zabytki też nic. Nikt na Black, nic na, Black, na Blackway'u nie sprzedam. Tylko możemy sobie tą dynię tutaj dać. Mam już trzy dynie. A potrzebuję ile dyni? Sześć. To jeszcze trzy dynie musiałbym znaleźć. I dostanę dwadzieścia cztery tysiące. Jedziemy do Lombardu. Zobaczyć teraz ceny jakie są. Welcome.
Welcome back.
Welcome back. Ta waza jest warta siedem i ta waza jest warta siedem. Mikrofalówka za dziewięćdziesiąt, torba na cukru się nie da. I uszkodzony iPhone za czterdzieści cztery. Cika. O, jeszcze pojedziemy sobie na złomowisko. Na złom.
Psika! Ojejciu, przepraszam bardzo.
Howdy.
Howdy. O, dobra. Sprzedamy uszkodzony iPhone, bo tu jest drogi za siedemdziesiąt aż, a w Lombardzie było za czterdzieści cztery. Ale resztę to już w Lombardzie sprzedamy, no trudno. Sprzedamy w ogóle co się wszystko tutaj, co się da.
Welcome back.
Oprócz torby z cukierkami oczywiście. I proszę bardzo, mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa. A my musimy, a my musimy ukraść lub em, zdobyć, ukraść lub zniszczyć ten wielki telewizor. Więc jedziemy teraz do domu, oddać tą torbę z cukierkami do szafki. Jest torba z cukierkami. Daję, mam dwie torby z cukierkami, tu mam w ogóle telefon zablokowany i klucz do drzwi tych. Mogę też zostawić klucz do drzwi sto trzynaście. Po co mam to nosić, nie? Klucz do drzwi sto trzynaście. Jak ja muszę jechać do sto osiem. Do, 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 do. Teraz robimy to jak typowy Polak. No, czyli no oczywiście znowu normalna jazda. To wiecie. Uuu. Już to była normalna jazda, proszę bardzo. Jesteśmy już prawie przy celu. Tutaj dokładnie jest nasz cel. No i proszę bardzo, zaparkowane. No idealnie na parkingu. I co? I wchodzimy normalnie. Bo tym razem górą wejdziemy. Dokładnie oknem. O, już widzimy tutaj iPhone'a uszkodzonego. I router też mogę wziąć, bo mało waży. Wchodzimy tutaj do jakiegoś pokoju. Jest budzik, który waży dwa, więc mogę go wziąć. Nie ma. O, kolejny router to mogę też wziąć. Tu są tylko parę butów. O, tu jest safe, ale nie mam tego czegoś do otwierania sejfu. To czy trzeba? A narzędzie do otwierania sejfu. Ja to może potem kupię. Wydaje mi się, że to będzie... To jeszcze wrócę do tego domu. Najpierw trzeba z tego domu pieniądze zdobyć.
Widzimy tutaj koszyk. A to nie, nie. Wychodzi? Wiemy o tym, że w tym pokoju jest lokator. To mnie trochę zmartwiło, że w tym pokoju jest jakiś lokator. Więc wolałbym... Jest oto i nasz duży telewizor. O, są też tu pieniądze. Stówę ktoś tu trzymał. Głośnik też jest. Ja chcę sobie ten telewizor ukraść. Weźmiemy pilota, tą wazę. Otworzę okno. Mamy telewizor. Chciałem jeszcze głośnik wziąć. Ale to już trudno. Chciałem jeszcze głośnik wziąć. No ale nie udało mi się tego głośnika wziąć. A nie będę się teraz specjalnie po głośnik wracał. Bo ja nie chcę już stracić tego wszystkiego. Jakby ktoś chociaż... Nie, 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 lepiej nie, bo jeszcze sobie problemów narobię. Ale i tak tu kiedyś wrócimy, więc uciekamy. I tak tu wrócimy jeszcze kiedyś, żeby ten sejf otworzyć na pewno. O, tu jest dynia! Czy naprawdę ja jej przedtem nie widziałem? Musieliście to mi milion razy widzieć, ale ja nie zauważyłem. Dobrze, że się tędy jednak wracam, bo, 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 bo bym tej dyni nie wziął. Musimy teraz poszukać, czy gdzieś jeszcze są dynie. Stąd kiedyś zabraliśmy dynię. To chyba nie było. Tutaj są jeszcze domki, ale przy tych to już w ogóle dyni nie było. Dobra, spadamy do domu.
Pierwsze do domu, bo chcę wszystko zobaczyć, czy mamy. No i tak, udało nam się to zrobić. Na S.
You don't want someone to see their own necklace at the pawn shop. You gotta break it down first.
Chwilę, ja chcę tylko też zobaczyć, ile kosztuje narzędzie jubilerskie. Bo ja chciałem narzędzie do otwierania, ale czego? Nie, na, a nie, to jest narzędzie do otwierania sejfów. Potrzebuję narzędzie do otwierania sejfów. I nóż do szkła. Tu jest jeszcze elektryczny piggun. To też mi się przyda, ale później. A tu jest jeszcze narzędzie do hakowania. A ja potrzebuję D P D hakerskie. Monitoring, a ostatnie to jest zaawansowany laptop do hakowania. To ja potrzebuję na razie narzędzie do otwierania sejfów. A, poznaj szacowanie, poziom drugi. Szacowanie, poziom drugi. Musimy zdobyć y, tam szacowanie poziom drugi. To jest w ogóle też, ale tu już jest dwa D P D potrzebne. A właśnie teraz potrzebuję jednego. To potrzebujemy szacowanie poziom drugi. Dobra, ale to mamy już trzy dynie. Będzie nasza czwarta dynia. Jeszcze piąta i szósta. Jeszcze dwie dynie tylko. Albo wiecie co, ja sobie to dokładnie poukładam. Tu będzie Krzysiek. O, proszę bardzo. Tutaj będzie Krzysiek. Pijany na kanapie to będzie Albert. Albo leżący na dywanie. Albo nie, jeszcze na, na dole. O, pijany na kanapie to będzie Albert. Tutaj będzie Heniek. Leżący na dywanie, nie. Tutaj będzie Heniek. No, Heniek. O, tutaj będzie Heniek. A tutaj będzie ja. Tutaj będę ja. Ja chcę na, przed komputerem siedzieć jak gamerowca. No halo. No, usiądź na tym krześle. No, proszę cię, dynio. Dobra, to jednak to nie... O, tu, przy tym... Przy laptopie idealnie się składa, bo to jest laptop do... Może nie jest gamingowy, ale dobra. Jakby ktoś nie wiedział, to tak nagrywam na laptopie gamingowym. Kto pytał, pewnie ktoś napisze.
No tak nie wygląda pozycja, pozy-, pozycja grają, jak się gra. No Jezu święty, jak te dynie się ciężko układa. No Krzysiek, co ty w ogóle robisz? Znaczy nie, ja. No siedź tu. O! No już blisko. Muszę tak, patrzcie, jak frisbee. No. No. O! Muszę to zrobić jakoś tak. No! No, już jesteśmy coraz bliżej. O, jest! Powiedzmy. Nie, teraz Albert spadł. Ale ja tam gram na komputerze. A ty będziesz tu się siedział. Dokładniej tutaj. O. Proszę bardzo. Idealnie. Ten jest, ten jest pijany, ten tu i ten tu. No idealnie to wygląda. Jeszcze dać tylko tutaj jedną dynię, a drugą dynię dać tutaj. No i proszę bardzo, no i będzie idealnie. Wiecie co? Nawet może zrobię em, em, screena. Zrobię, e, zrobiłem screenshot. Po prostu wygląda to idealnie. Sprawdzimy jeszcze Blackway, czy coś tu mamy do sprzedania. O, router jest za osiemdziesiąt, ale zobaczymy jeszcze, czy gdzieś indziej go mogę. Mam dwie torby na cukry, ale za to mam już cztery dynie. Jeszcze piąta. Cztery mam dynie! Raz, dwa, trzy, cztery. To jeszcze dwie. To ja chyba, to ja chyba źle policzyłem. Dobra, nie, nieważne. E, nie, tu jest coś takiego, czego nie potrzebuję, ale... A, tu mam, że, że dostanę z tego. Ale ja bym chciał w jakimś łatwym domu to zrobić. sto cztery, ale co? Wybij okno. Tak za dwieście, ale to nie wiem, czy ja stracę. Tutaj nie mam żadnych przedmiotów. Dobra, wiecie co? Nie mam, nie mam tutaj chyba nic do Blackwaya na sprzedanie. Tylko to, ale zobaczymy, czy gdzieś indziej to mogę za więcej sprzedać. Więc jedziemy szybko jeszcze. Szybko jeszcze pojedziemy, zanim mi się sam filmik wyłączy, bo to mi, tak mi się robi, że mi się to samemu wyłącza. Szybko sprawdzimy Lombard i złomowisko, czyli coś tam mogę sprzedać. Yy, szybko do Lombardu.
Welcome back.
Welcome back. siedemset. Ej, to ja już będę miał narzędzia lubi, lubi, jubilerskie. Jedziemy szybko na, złomo, na złomowisku.